Haha, no, cześć! Cześć! Zasłużyłeś na smaczka? Dobry pies. Skąd te smaczki biorę, nie? A to będzie głupi odcinek, nie? Bez żadnej merytoryki. Musisz się nauczyć być youtuberką. <laughs> Dobry piesek. Witam z tej strony Apoll, witam was w kolejnym openingu. Chyba, chyba tak. Nie kładź się na szynach, proszę. Ciężkie będzie youtubowanie teraz. Od razu przypominam, że możecie zostawić łapkę w górę, suba, jak jeszcze tego nie robicie, no i wejść na linki z opisu. Dzisiaj otworzymy sobie paczuszkę, ale nie tylko. Nie tylko. Więc co otworzymy? Oglądajcie dalej. I takie właśnie życie. Położę się na szczunach i spokój. Zabójczy karton! Zabójczy karton! Tajemnicze pole siłowe pomiędzy kartonem a Kiki. No chodź. Dobra, masz. Dobry pies. Dobra, ale nie zebraliśmy się tutaj z powodu psa, znaczy no głównie z powodu psa. Wiecie, bo staram się ją oduczyć gryzienia, nie? Bo gryzie mnie po nogach. Jak mnie liże, to wiecie, to nagradzam. A jak mnie nie liże, no to nie nagradzam, proste, nie? Znaczy jak mnie gryzie. Tylko olewam, ja przemocy nie stosuję. Nie? Nie? Co to za zabawowy pies? Będziemy otwierać też to. Ogólnie paczka spodoba się y, równie dobrze ludziom, którzy o, oglądają moje openingi y, książkowo, mangowo, komiksowe pewnie, ale też pewnie spodoba się e, ludziom, którzy, którzy przyszli tu dla psa, nie dlatego, że pies był, ale pewnie zaraz zobaczycie, o co chodzi. Tylko spitoliłem, bo jednej serii nie wrzuciłem, że kupiłem, więc Już wiecie, że będzie w przyszłości, bo mam ją nagraną, nie? Tak, kupiłem sobie psa, dlatego częstotliwość mojego kanału była uboga. Mam nadzieję, że to się rozwinie. Yy, ba! Kupiłem sobie tak rasowego Golden Retriever. Yy, Retriever. Yy, kupiłem sobie psa. Miałem kurs prawa jazdy, który skończyłem i dopiero mam na egzamin iść, ale już trochę wolniejszy czas. Plus tego jeszcze miałem różne takie sprawunki do załatwienia. Więc dlatego była przerwa na kanale. Za to was przepraszam. Mam nadzieję, że przyjdzie w przytupem. Ja to w sumie wrzucam w ten sam dzień. Która godzina, bo muszę wrzucić właśnie odcinek. Wrzucam ten sam dzień co Dragon Ball, więc możecie się domyślić, kiedy to nagrywałem. Otwieramy sobie tą paczuszkę. Zobaczymy, co my tutaj trafiliśmy. Tfu, tfu. Włosy. Goldeny strasznie dużo sierści gubią i ponoć labradory częściej linieją, ale mniejszymi ilościami. Tak chyba go, nasz goldenek weszedł w fazę pierwszego linienia w życiu. Bo szedłem do e, zoologicznego, znaczy do weterynarza na drugie szczepienie, bo nie mogliśmy z nim z domu wychodzić. Jeszcze w sumie nie możemy, musimy wytrzymać, bo to było wczoraj albo przedwczoraj dla mnie. E, więc e, sytuacja jest taka, nosiłem go na rękach i koszulka wyglądała tak pewnie jak widzieliście, e, więc gubią dużo sierści. Przed chwilą, jak zobaczyłem ten stół, co jest tutaj, wy już macie go wyczyszczonego, znaczy jest tutaj kabel, może jakieś syfki gdzieniegdzie, no sorry, ale on był po prostu trzy dni niesprzątania i po prostu sierść. Nie wiem, jak się tam dos- ten pies za mały jest, żeby nawet dosięgnąć łapą do stołu. Jeszcze, bo będzie w sumie mniej więcej wysokości tego stołu, może ciut mniejszy. Oczywiście wysokość, jak chodzi na czterech łapach. Jak stanie, to pewnie mojej wysokości będzie. Że sierść jest po prostu wszędzie. I e, chciałem posprzątać, żebyście mieli czysto i żeby był gdzieś opening. Kosy nie mam, bo kosa nie jest potrzebna, to jest paczka, znaczy ekonomiczny list bardziej e, od InPostu i tym się zajmiemy. Nie kiki. Lecimy. Nic. E, tak, więc mamy tutaj, zaczniemy oczywiście od rzeczy, w których openingów mam najwięcej, to przedstawimy później. Mm, Log Horizon, Zagubio-, Zagubione Dziecię Świtu, e, szósty tomik. I tak jak mówiłem, to możecie się spoilery, bo w przyszłych openingach na pewno Log Horizon się pojawi, tylko spitoliłem i nie wiem, czy dograłem do odcinku podróży po mangarni, ale kupiłem, bo czwarty tom jest niedostępny, więc kupiłem czwarty tom i od razu piąty, bo czwarty tom jest nigdzie niedostępny albo jest dwa razy droższy jak teraz w Empiku, więc byłem w mangarni, żeby zobaczyć, jak to jest i tak jakoś wyszło. Mamy oczywiście tutaj te tomy przedstawione i mamy tak jak co tomik, w sumie oprócz chyba pierwszego czy którego, obrazki.
Takie składane. Proszę bardzo, tutaj mamy naszą gildię Log Horizon. Wyniki głosowania z czwartego tomu. Numer jeden Akatsuki. Jakieś głosowanie, ja jeszcze czwartego tomu nie przeczytałem. Czwartego? To jest szósty, dwa tomy temu. He, he. Shiroe numer dwa, Nyanta numer trzy, Minori cztery, Rundelhouse pięć. Nie wiem, kto to jest Rundelhouse, jak mam być szczery. Oglądałem anime, y, trzy tomy przeczytałem. I, y, nie, Rundelhouse to chyba jest ten. Y, możliwe. Mm, ale co do czego, Akatsuki zrozumiałe, bo to jest taka dziewczynka śliczna i taka, wiecie, trochę y, pan mistrz y, Fink. Shiroe wiadomo, bo to jest taki skryty pan, y, ale spodziewałem się, że Nyanta będzie wyżej od Shiroe, jak mam być szczery. A Minori, a, bo to jest tak pokazane, czyli czym wyżej, tym dalsze miejsce, no, czyli to jest on. Yy, spodziewałem, nie spodziewałem się takiej topki, yy, na pewno. Wiedziałem, że tych trzech będzie, ale nie wiedziałem, że ten już bardziej w sumie mi się wydaje, że to druga gildia. Yy, czekaj, tu też jest? Nie, dobra. Yy, zaczęła tańczyć na brzegu, kręcić piruety, by nie zdradzić, jak bardzo się cieszy. Poły jej brązowego płaszcza łopotały na wietrze, a ona nie mogła powstrzymać uśmiechu. Shiroe obejrzał się przez ramię i przystanął, by na nią zaczekać. No tu macie tą scenę w sumie z drugiego sezonu chyba. Jak mam być szczery, to jest właśnie, to się działo po chyba evencie, bo drugi sezon zaczął się tym eventem. Jak widziałem po okładce, to event ten jest w siódmym tomie, więc poprzestawiali jakoś, ale dzia- działo się to w tym samym miejscu. I o co chodzi? Chodzi o to, żeby pewnie bardziej trzymać w napięciu, bo macie, mm, najpierw dowiadujecie się, że pewnie Shiroe umrze, a potem ciekawicie się przy jakiej okazji i to jest większy event. Też dobrze, tam chyba tą, po Akatsuki Fink pokazali, że oboje umarli, ale no cóż, mamy tutaj takie coś. Tu mamy oczywiście bohaterowie, krótki opis bohaterów. Jak mam być szczery, to nie pamiętam, czy był raczej taki opis. I co rozdział jest oczywiście takie coś, czyli y, opis jakiejś postaci występującej w danym tomie. Tutaj jest Tatara, Krasnolud Samuraj. I zawsze jest jakiś item. Tutaj jest zapałki, z łatwością ogień rozpędzają i ludzkiego, y, i ludzki postęp napędzają. Y, no i jeszcze tu są ekwipunki danej postaci. Y, to chyba z jakichś Facebooków. Zawsze się zdarzą jakieś, o proszę bardzo, jakieś obrazki w środku, a co rozdział jest opis jakiejś postaci. Możecie się czegoś dowiedzieć. Tu mamy oczywiście Nazunę, która jest z gildii tego samuraja. No i patelnię używanego typka mamy. Tego samuraja. Rize. To jest chyba ta gildmeisterka. Albo nie, nie, to chyba inna jest. Hmm. To jest ciekawe.
Ej! Sprzedali mi def z defektem. Trochę głupio, Empiku. Ale dobra, nie będę się kłócił, to jest jedna strona. Ale akurat ważna. Jest Mikage. I przybornik złodzieja. Jak trochę poleży na półce, to się wyprostuje. Tu mamy Raineshię, to jest chyba ta księżniczka. Dziwne, że nie była wcześniej. Albo była, ale coś się update'owało. Tu mamy oczywiście walkę z tym super bossem. Kto oglądał anime, to wie. O, tu mamy mapa rajdu w Akibie. Rajdu na tego, tego typka, więc fajnie, taka mapa jest super, nie? Moim zdaniem. Instrukto-, struktura gildii. Mamy tutaj Log Horizon i Crescent Moon Alliance oraz D D D, Black Sword, West Wind Brigade, Oceanic System, Roderick Firm. No i mamy tutaj y, załącznik, czyli słowniczek, jakby ktoś nie rozumiał. Profesje główne oczywiście, jakieś rozpisane zawsze, co Tomek dają do zrozumienia, o co chodzi w grze. Tu mamy oczywiście wyniki, e, pięciu znamy, potem jest Henrietta, mało tych głosów trochę było. Tylko tysiąc? Dziwne. E, Misa, nawet nie wiem kto to, Nureha, e, a Nureha wiem, Krusty, Rainesia. Kto jest ostatni? Tuziemski dziadek z drugiego tomu. <laughs> Dwa głosy. Kucharz Crescent Moon Aliancja. Akaneya, yy, Ichimonosuke, Woodstock W, Książę Seriat, Nazuna po dwa głosy. Potem po trzy głosy. Facet, który z płaczem jadł burgera z Crescent Burgers, Hiyoko, Kishtama, Sayaka, siostra Krustiego, yy, potem Rize, Verminton, Legan Leonardo, Lisa Lodre, William Massachusetts. Nie znam ich, ale ostatnie to są takie dla beki dodane. A, i po jednym głosie tyle osób utrzymało dziewczyna z Cocoa Brown, ale nie chce mi się to czytać dalej. I trochę od autora. Mamy oczywiście do zobaczenia w tomie siódmym. No i takie coś. Taki ładny budyneczek, a tutaj H W D P. Prawie. I ładnie tu jest. Najmniejsza ulica ever, bo tu są domki. Olivero.
A nie wejdziesz.
Ohayo gozaimasu. Ogólnie powiem tak, że sytuacja jest taka, że to jest dogrywka. To jest dogrywka w sumie najświeższa będzie dogrywka z ostatnich mang, jaka w ogóle powstała, bo tak to wrzucam coś, jakieś puzzle yy, stare. I yy, od razu wam dam taki spoiler, żeby nie było, nie? Bo to wrzucę do mang, żeby były bardziej treściwe, a nie jedna czy dwie mangi, bo ten opening jest słaby, ale jest tam trochę kontentu, więc wypchnę trochę więcej mang. Jak mówiłem, albo będę mówił, to byłem w mangarni w tamtym okresie. Kupiłem cztery rzeczy i tego nie pokazałem, nie nagrałem, nie byłem pewny tego podczas nagrania. Teraz jestem tego pewny po prostu, więc pokażę wam te cztery rzeczy. I od razu mam zapowiedź taką, że już w sumie to, co widzicie w mangach, dużo mi nie zostało tak naprawdę. Ja to nagrywam w ten sam dzień, co będę to montował. Wy to dostaniecie góra do tygodnia, więc powiem wam tylko tak, że sytuacja jest taka, że ja już yy, końcówkę dwudziestego pierwszego montuję, yy, czyli praktycznie no zostało półtorej roku, ale przez te poprzedni rok miałem z trzy openingi, tak, przez cały rok miałem trzy openingi. E, tam jeszcze w dwudziestym pierwszym chyba jakiś jest. E, nie licząc tego Marvela następnego, bo on był wcześniej, ale ja go już y, zmontowałem i tam czeka. Mm, tylko dam najpierw to przed tymi drugimi Marvelami. Problem polega na tym, że właśnie jest mało openingów i w grudniu, czyli pół roku temu, zaczynają się te openingi znowu, ale no tak zaczynają się w sumie na miesiąc, ale miałem trzy albo cztery takie rzetelne openingi, po czym znowu było prawie pół roku przerwy, no i teraz ostatnio znowu zacząłem, więc y, dużo tych odcinków wam nie zostało. Tak jak będę rzetelnie montował do tego, co montuję teraz, to planuję, że do maks pół roku nadrobię tę całą zaległość i będziecie mieli mniej openingu. <laughs> Hehe, dobra. E, mamy tutaj rzeczy z mangarni. E, dwie byłem pewny, bo mówiłem na odcinku, który teraz oglądacie, że kupiłem to, a dwie nie byłem pewny, musiałem przyszłe openingi zobaczyć. Ja jestem... mam fioła na punkcie chronologii. Wrzucam openingi tak, żeby nie było żadnych dziur tomikowych, co nie? Dlatego je chronologicznie wrzucam. I co do czego brakowało mi dwóch, doszedłem drogą dedukcji, że brakowało mi jeszcze dwóch mang, więc wiem, że minimum cztery kupiłem w mangarni, jak coś nie kupiłem, że tak to powiem, bo czasami paragony chowam w seriach, ale nie było. Wiem, że na pewno kupiłem minimum cztery, ale możliwe, że trochę więcej, jak będą jakieś dziury, to po prostu te dziury dogram w następnych openingach i wspomnę o tym samym. Wiem o dwóch tomikach, dwóch weszłem drogą dedukcji, bo nie mam na żadnych openingów, bo przejrzałem wszystkie, ale no jak już Można się domyślić, jest jakaś dziura i następny tom poza tą dziurą jest już wydawany w jakimś openingu, to datami raczej później też bym to nie znalazł, ale ryzykowałem, może mnie coś powaliło, ale dobra. Mamy oczywiście tutaj Log Horizon, tom trzeci, nawet widać, że jestem w trakcie czytania i teraz widzicie przez, yy, no to ten opening był chyba bodajże września lub października dwudziestego pierwszego, więc za dużo nie przeczytałem. Tylko wtedy chyba byłem pod koniec pierwszego tomu, nie jestem do końca pewien, więc przeczytałem drugi, zacząłem trzeci. Był fajny, ale było dużo, lep-, dużo lepszych tytułów i wstrzymałem to na chwilę, więc co za tym idzie, tomik czwarty, który też tu widzicie, też nie został przeczytany. No. Lecimy dalej. Doktor Stone, ósmy tom. Dobra, jest to, no doktor Stone, co nie? I to była ta luka i jest potem doktor Stone dziewiąty tom. I y, jest tutaj treść Final Battle. Y, od razu powiem wam tak, że y, ten tom kończy, y, nie, nie kończy drugi sezon. Drugi sezon niestety kończy następny tom, z tego co się orientuję, ale początek tego zaczyna się drugi sezon. Ten drugi sezon był króciutki, w dwóch i pół mangi, no i kinówka też tam dziesiątą odlatuje. No i kinówka, można powiedzieć, jest w dziesiątej i od jedenastego zaczyna się trzeci sezon. Wtedy o tym nie wiedziałem, teraz o tym wiem, e, dlatego że już to przeczytałem, nie ma zakładki, żeby nie było. Przeczytałem, ba, w Doktorze Stone jestem na bieżąco i mogę wam zdradzić, że w przyszłych openingach pojawi się nawet do szesnastego tomu, bo mam kupionego do szesnastego, jestem na bieżąco przeczytany i to mi bardzo świetna seria, polecam. E, no i w sumie tyle w, z tej wstawki.
No, jeszcze o piątym zapomniałem. Więc go. Tak to jest z Wojtkiem, nie? Mamy tu ekipę kozaczków. Tu mamy, y, tu mamy chyba ich y, sekrety domku. Bardziej szczegółowo.
A teraz dla miłośników psów. Nie wiem co z tą, ale ogólnie to oprócz tej książki, którą możliwe, że poprzednio dałem w jakimś openingu, może nie, nie pamiętam już co dałem, a co nie, jak mam być szczery, kasuję na pewno to, to, to co dałem. Miałem książkę o zrozumieniu psa, czyli zrozumieniu jego toku rozumowania, ale to, że rozumiem jego tok rozumowania, nie znaczy, że, że będę potrafił go wytresować. Jednak tak jak mówiłem, mam problemy z tym, że gryzie, reszta jest kochana, nie niszczy żadnych mebli, ale jeszcze jej ząbki nie wypadają, nie zmienia zębów, więc nie wiadomo, czy to się nie stanie. Są tu dwie książki. Jedna to wiem o czym jest. Jest to Aria Równaj, skuteczna nauka chodzenia na luźnej smyczy, czyli krótkimi, żeby pies nie ciągał. U mnie to będzie duże, bo ja jestem wątpliwych rozmiarów, a pies będzie dużych rozmiarów. Będzie w sumie prawie tak ciężki jak ja, w sumie o połowę. Mamy tu oczywiście mm, obrazki też.
I mamy y, taką nawet wielką czcionką. Mi się wydaje, no tu jest około dziewięćdziesiąt stron do stu, więc y, to jest książka na dwa wieczory, mi się wydaje. I druga książka to jest Aria Nie, czyli skuteczne rozwiązywanie problemów. Y, I tutaj mm, pewnie też są obrazki y, wytłumaczone od podstaw, takie po prostu podstawy. I najprawdopodobniej to zacznę czytać jako pierwsze, bo tak jak mówię, mam problem z gryzieniem. Na smycz, na smyczy dopiero zacznę z nią wychodzić za kilka dni, więc to jest dla mnie... O, goldenek. Czyli wie, co robi. Eee, no, więc zacznę czytać pewnie od tego. To ma stron, ma podobną czcionkę, podobną ilość obrazków, ale ma więcej stron do polecenia książek różnych. dziewięćdziesiąt stron, więc jest lżejsza na to półtorej wieczora. Eee, <laughs> zły pies, ale rozbawiło mnie to jeszcze z podbitym okiem. E, nie też, że katuję psy, tylko po prostu mnie to rozbawiło. Najpierw powiem coś na temat Log Horizon. I, e, albo nie, najpierw historia z paczkomatu. Podchodzę do paczkomatu, jest tam jakiś pan, wyjmuje jedną paczkę, zamyka to, bierze paczkę i coś tam klika. Ja czekam, żeby kliknąć, bo wczoraj jak odbierałem paczkę, to jak włożyłem G P S, to pisało otwarte, wyjęłeś już wszystko i mi się nie otworzyła paczka, ale jak w terminalu zrobiłem, to, to mi się... Y, to mi się otworzyła, więc y, po prostu jakiś błąd był chwilowy, że więc dzisiaj się przestraszyłem, chciałem przez terminal, ale czekałem pięć minut. W końcu stwierdziłem się, jak typek jakiś przyszedł, otworzył jeden, jeden paczkomat, to też kliknąłem i też yy, otworzyłem, tylko ciut pod nim. I to było tak, że ten typ yy, na terminalu siedział, moja paczka otworzyła się pod terminalem i obok mojej paczki w tym samym momencie otworzyła się druga paczka tego typa. I ten też coś tam klikał, nie? I nagle on podchodzi, ja mówię, to czyja to paczka, nie? A on tak nagle, e, dobra, ta nie jest moja, masz, nie? I patrzę, od Empika to chyba moja, nie? Dlatego lekko uchylone było i sprawdzałem tylko, nie patrzyłem, co jest w środku, tylko sprawdzałem, czy zgadza się ilość y, książek, które zamówiłem, żeby nie było gachy, bo ten typ sobie poklikał, ja już odjeżdżałem, patrzyłem i on sobie poszedł w ogóle, nie? Więc jeden, jeden paczkomat został otwarty, bo on klikał i e, jego najpierw wziął jedną paczkę, potem klikał, drugi paczkomat się otworzył, nawet nie podszedł do niego, nie? I klikał dalej i potem sobie poszedł, nie? To ja wróciłem, ten paczkomat zamknąłem i tak patrzę, był pusty. Możliwe, że mu paczki nie przysłali, możliwe, że to błąd, <laughs> ale miałem bekę, bo po prostu takie zagnieżdżenie. I to tyle z opowieści. Teraz najpierw powiem kilka słów o Log Horizon. Tak jak mówiłem, przeczytałem kilka tomów yy, i powiem tak, że na te tomy, co przeczytałem, bo mówię, przeczytałem trzy chyba tomy. Czwarty było ciężko dorwać tą część drugą, więc stanąłem na trochę i niedawno całkiem kupiłem. Yy, co do czego wyszło na to, że W anime jest przedstawione praktycznie dziewięćdziesiąt procent tego, co jest w light novelce, co zawiodłem się trochę, dlatego zwolniłem czytanie, bo jakby nie patrzeć, w light novelce na pewno trochę bardziej jest pokazany umysł Shiro, co on myślał, czyli jak strategię planował, jak wyliczał wszystko, ale dziewięćdziesiąt procent w anime jest ukazane. Dowiaduje się, jakie, dowiadujecie się jakiejś lekkiej nowinki, takich nic ważnych rzeczy. Overlord to przy tym duża różnica, bo w anime i w mandze było zekranizowane moim zdaniem dwadzieścia pięć do trzydziestu procent light novelki, czyli widać ten przeskok. Praktycznie już w pierwszym tomie dowiadujecie się, dlaczego Gazef Stronoff e, przegrał z tamtymi ludźmi tak łatwo i niby najsilniejszy człowiek królestwa dostał w pip e, mocno po głowie i dowiadujecie się, dlaczego jest uważany za najmocniejszego. Już sama ta nowinka zmienia postać patrzenia na Gazewa, plus w light novelkach był cała ekipa Ainsa była pokazana nie jako overpower, bo niektórzy mieli problemy. Ainz prawie się wy-, wyglebił z wampirzycą, ale on się wyglebił też prawie w anime, ale trochę bardziej się wyglebił oczywiście w, e, light novelce. Pokojówka jedna, druga prawie umarła, nie? I to tak ostro, nie? Mie-, miały jakieś bardziej wyrównane walki niektóre pomiędzy ludźmi było, a nie tak, że po prostu pyk i giną wszyscy i overpower w ogóle moc, potęga. Yy, więc taka sytuacja. Jest na pewno więcej o tym, yy, Strażniku ósmego piętra, który jest tajemnicą nadal w anime, oprócz tego, że był pokazany i że zatrzymał ten cały. Tam jest trochę więcej, ale nie mogę <laughs> spoilować, jak chcecie, to przeczytajcie. Więc, y, trochę zawiodłem się na tej light nowelce, ale czyta się to lekko. Może dlatego zekranizowane zostało więcej, bo tu jest chyba dwa czy trzy razy większa czcionka niż w Overlordzie. Jest więcej obrazków, bo w Overlordzie macie chyba tylko co rozdział e, i trochę na końcu, e, i jest trochę grubsza. Ta jest chudsza, ma większą czcionkę, więcej obrazków, więc no, kto jak woli, ale przyjemnie się czyta lekko i jedyny minus to jest to, że większość została zekranizowana. Jeśli chodzi o książki z tresurą, nie mogłem się ich doczekać i powiem tak, że no nie wiem, co o nich powiedzieć, bo polecił mi Tom, jak i poprzednią kolega. Tamta naprawdę otworzyła, bo tak naprawdę mm, psy nie myślą jak ludzie. Oni mają proste, proste myślenie po prostu i one nie są smutne. Więc jak się żegnacie z nimi, to one mogą być, <laughs> jak to można tak nazwać, mogą być jedyne smutne dlatego, że się z nimi żegnacie i mu-, myślą sobie, ej, coś jest nie tak, on się z nami żegna, co nie? Więc, y, mają trochę inne postrzeganie świata, tak samo jak gryzą coś, to nie dlatego i my mówimy, że nie wolno, to oni nawet nie wiedzą, za co zostaną karceni. Tak samo jak wpychanie nosa w odchody. Nie wpychajcie nosa w odchody, bo to jest dla psa tylko krzywda i potem zacznie wam te kupsko jeść.
Zamiast uczyć się, żeby nie srać w mieszkaniu. To jest mit, więc ten. E, więc e, myślenie już mniej więcej liznęłem. Wiem, że nie spodziewać się od tego, że ona jest szczęśliwa czy smutna w tym momencie, czy że pogryzła, bo ma jakiś do mnie uraz. Nie. Ona gryzie, bo ona widzi rzeczy do gryzienia. Ona nie widzi, że to jest szafka, dla niej to jest rzecz do gryzienia. Więc y, szkolenie też mi się przyda, bo ostatnio popełniłem gafę z tym gryzieniem i to się pogłębiło zamiast potem, bo dawałem jej gryzak, żeby przestała, puściła nogę. I ona łapała ten gryzak i mówię, tak, w końcu coś się nauczyłem. I, i ten, i chyba właśnie zrozumiała, że, yy, że ten, że gryzak jest lepszy od nogi i przestawała gryźć. I tak sobie, bo tak przeczytałem w internecie, że bez gryzaka się nie podchodzi, tylko nie było tam napisane zazwyczaj, bo kilka poradników czytałem, że chodzi o to, żeby dać gryzak, jak ona już łapie zębami, ale was nie ugryzie. Jak was gryzie i dajecie gryzak, to tak jakbyście dali jej nag- nagrodę, czyli poszła po piłeczkę, przyniosła, oddała wam, a wy dajecie jej ulubiony gryzak za to, że wam oddała tą piłeczkę i ona się cieszy i mówi, o, będę częściej oddawać. I, i tak samo było z gryzieniem i trochę popełniłem gafę i zaczęła mi się jeszcze bardziej rzucać na nogę. E, oczywiście nie od razu, na początku, wiecie, odpuszczała, ale po dwóch dniach zaczęło po prostu się to pogłębiać, więc książka mi się przyda. Bo chcę, tym bardziej, że ten pies będzie duży, chcę z tego psa zrobić naprawdę super psa. I tak jest super psem, ale chcę z niego mega psa zrobić, który jest grzeczny, grzecz, oczywiście ona, bo to jest kobieta, jest grzeczniutka i, i w ogóle wiecie, o co chodzi. W ogóle ja mam same kobiety w domu, bo oprócz dziewczyny mam dwie koszatniczki kobiety i Hana Solo. Yy, nie wiedziałem, jaka to płeć, bo powiedziałem typowi, że obojętnie jaką płeć niech pan mi da. I nazwałem go Han Solo, a potem jak rozkraczał się na kracie, to zobaczyłem, że to jest samiczka i nazywa się i tak Han Solo, bo nie będę chomikowi po roku życia robić sieczki z mózgu, ale jest kobietą i nazywa się Han Solo i powiem tak, że jest jeszcze Kiki, która też jest kobietą, więc mam same kobiety, mam przejebane ratunku. Uwięzili mnie tu w domu, helpunku, ha ha ha. No, a więc tak, możecie poznać, wcześniej pewnie były zdjęcia, jakieś wideo, ale to jest Kiki. Kiki, przywitaj się, tam, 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 przywitaj się, pomachaj łapką. Cześć! Dajcie łapkę w górę. Widzicie, urodzona youtuberka, nie? Urodzona youtuberka, jak się cyka. No zawsze jak tak, nie wiem, albo lubi się wtulać w pachę. Co nie?
Dobra, idź. Możecie pisać, czy chcecie więcej takich odcinków, bo dalej eksperymentuję z kanałem. Nie wiem, co się ludziom podoba, co się nie, bo wyświetlenia czasem się zgadzają, ale nie ma łapek. Więc możecie zostawić łapkę w górę, zostawić suba, jak jeszcze tego nie robicie, i pisać swoje pomysły, co mógłbym nagrywać lub jaką serię wznowić. Subnautikę wznowię, bo za bardzo mi się podoba tą gra, ta gra, ale po prostu dziewięć godzin na nagranie i wypuszczenie jednego odcinka minimum, albo dwanaście, nie pamiętam jak to kalkulowałem. E, więc nie mam tyle czasu w tym momencie, żeby nagrać następny. Wrzucę ten, co nagrałem, bo już jest nagrany, więc mam, można powiedzieć, jedną trzecią drogi za sobą. Ale jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę, wejść na linki z opisu, zostawić suba, jak jeszcze tego nie robicie, ale jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do widzenia! Nie, chwila, nie może tak się skończyć. I do widzenia!